Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem piwo z browaru Pomona Island. E, Suffolk, e, to jest w granicach Greater Manchester. E, <clears throat> I jest to Pull Up to the Bumper. E, Imperial Black Forest Gateau Stout. Czyli mamy taki e, wózeczek, em, samochodzik e, z Wesołego Miasteczka. No i kurna, trzeba dojechać do tego, e, do zderzaka, nie? No i co mówi e, podtytuł, czyli Imperial Black Forest Gateau Stout? Czyli to jest imperialny stout o smaku ciasta owocowego, znaczy, przepraszam, e, owoce leśne, tortu, nie? E, hmm. No ja lubię akurat, nie? Takie smaki. I tu piszą tak. E, jedziesz e, do miasta ulicami, czekając, e, żeby e, znaleźć te wielkie smaki e, wiśni, kakao i wanilii. Czemu nie weźmiesz sobie Imperial Stouta gdzieś tam z Pomony? Mm. No właśnie, nie? Tylko wiecie, uważajcie, nie pijcie i, i, i prowadźcie, no bo jedenaście procent alkoholu to troszkę dużo, prawda? Niestety, e, nawet w Anglii po wypiciu czegoś takiego e, nie będziecie mogli już prowadzić. A nie mówiąc w Polsce. Bardzo taka, um, jakby to powiedzieć, oszczędna etykieta. Piwo jest bardzo ciemne. E, jeśli chodzi o pianę przy nalewaniu, była niewielka, takie może pół centymetra, dosyć ciemna, drobnopęcherzykowa, ale szybko opadła. Teraz już nic nie zostało. A, no i macie cały ten tort e, z owoców leśnych. Tu jest dużo czekolady, kawy, e, wiśnie, e, owoce leśne, takie jak e, powiedzmy jeżyny, trochę takich kwaskowych nutek, troszkę słodyczy, troszkę takich kremowości, może to laktoza właśnie tutaj wychodzi.
O, bardzo przyjemnie, ale zarazem delikatnie. No nie ma, nie ma nic przesadzonego tutaj. Bardzo przyjemnie. Dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie. No, dobre. Co trzeba powiedzieć, że to nie jest zbyt ciężkie piwo. No nie jest syropowe. E, nie jest takie gęste. E, ma taką wyraźną pijalność. E, troszkę lżejsze ciało. Jest słodkie, ale nie za słodkie. Nie ma takiej syropowatości, że tak powiem. E, pierwsze, co się rzuca w oczy, to jest paloność, kawa, czekolada, a później właśnie te owocowe nuty. Dużo e, wiśni, jeżyn, e, trochę takiej e, kwaśności z tych owoców jest, ale także jest i wanilia, e, jest i laktoza, jest, jest fajnie słodko, kremowo. E, także naprawdę są te nuty tego tortu, e, owoce leśne. Naprawdę jest przyjemnie, łatwo pijalne jest. Co trzeba podkreślić, że alkohol jest ładnie ukryty. Nie ma ani aromatu, ani smaku. Nawet rozgrzewanie w przełyku jest no minimalne. Także bardzo przyjemnie. Jest duży taki nacisk na, położony właśnie na tą taką owocową, owocowo, owocową kwaśność. Tak to bym określił, tak. Także jest przyjemnie i jest podkreślona taka ta baza właśnie z tego czekoladowego ciasta brązowego i na to jest krem, na to jest, na to są położone owoce i to wszystko tutaj czuć. Bardzo przyjemnie, ale zarazem odświeżająco. Nie jest zbyt słodko, nie jest zbyt gęsto. Dosyć fajnie, przyjemnie, naprawdę. Hmm. Muszę powiedzieć, że bardzo mi się to piwo podoba. Mam nadzieję, że Wam też się ta recenzja spodobała tego piwa, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał każdy nowy film na kanale, także będziecie na bieżąco. No, a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers. Mm. O tak. Mm.